Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while
Masz na imię Przemek, masz czterdzieści lat. Spotkałem cię w Opolu, gdzie e, podszedłeś do mnie, poprosiłeś o pieniądze na bilet, ponieważ jesteś w ciągu alkoholowym od kilku dni, tak?
Tak.
Powiedz mi, jak długo masz taki problem?
No już sześć, sześć miesięcy mam ten problem. Pół roku.
Mhm. Mówiłeś, że jesteś aktywny zawodowo.
Tak, no aktywny jestem, no ale jak, jak się pije, no to, to kto ci do pracy weźmie? Nikt cię nie weźmie.
Mhm. Pochodzisz ze Strzelec Opolskich.
Tak.
Masz gdzie mieszkać, masz dziewczynę, do której mógłbyś wrócić, ale jakoś nie możesz trafić, tak?
Nie no, właśnie chciałem, chcę, nie? Ale tylko nie mam na bilet, nie?
Mhm. Rozumiem. Jak to się u ciebie zaczęło w ogóle z uzależnieniem?
Bo moja dziewczyna też pije i, i tak się zaczęło, nie? Że moja dziewczyna wódkę przynosiła i piwo i to i tamto i, i piliśmy razem, nie?
Czyli obocie, obo, oboje macie problem, tak?
Tak.
A ona w tej chwili jest w domu trzeźwa? Masz z nią kontakt, czy nie?
Nie mam, no jak? Nie, nie mam, nie mam kontaktu.
Nie masz. Powiedziałeś, że trafiłeś do Opola z Gliwic
Tak.
yy, i że też byłeś na Izbie Wytrzeźwień, tak?
Tak, tak, tak.
Jak to się stało, że trafiłeś na izbę?
Bo się napiłem wódki w pociągu i film mi się urwał i, i do Gliwic dojechałem, zamiast w Opolu wysiąść i jechać do Strzelec, no to byłem w Gliwicach, no i policja zabrała.
Mhm. Długo tam byłeś w tej izbie? Całą noc?
No siedemnaście godzin.
Dostałeś jakiś dokument na to, tak?
No mam tutaj.
Mhm. Przemek, jak sobie wyobrażasz dalej takie życie? Bo wiesz, że to doprowadzi cię prawdopodobnie do śmierci.
Nie, ja sobie już nie, nie wyobrażam takiego życia.
Wiesz, że alkohol degraduje przede wszystkim organy wewnętrzne, prawda?
Ja chcę, ja chcę zmienić swoje życie. Nie, nie chcę tak żyć, bo to nie jest, bo to jest wegetacja, to nie jest życie.
Widzę, że masz rany na głowie. Zostałeś pobity.
No przez kogoś tak, no już nie, nie, nawet nie pamiętam.
Gliwice, Opole.
No, nie wiem, chyba w Gliwicach.
Kiedy jesteś w takim ciągu alkoholowym, jak sobie radzisz w ogóle? Bo to jest, wiesz, bez jedzenia, bez spania, albo spania w jakichś dziwnych miejscach. Nie, nie czujesz się zagrożony?
No czuję się nieraz, tak. Bo to, bo to różnie bywa.
Mhm. Kiedy ostatni raz piłeś?
No wczoraj.
Ale jak czuję, znaczy jak rozmawiam z tobą, to czuję od ciebie alkohol. To chyba nie było mała dawka, co? Zbyt mało.
Nie, no miałem cztery promile.
Aż cztery promile. Wiesz, że byłeś bardzo blisko tej granicy e, śmiertelności.
Wiem, wiem, wiem.
Przemek, ile ty ważysz w ogóle?
A teraz nie wiem, schud, tak schudłem, że, nie, że nawet nie wiem.
Bo cztery promile przy twojej wadze to jest naprawdę ogromne niebezpieczeństwo.
Bo schud, tak, tak bardzo schudłem od tego picia, że nie mam pojęcia, ile ważę teraz. sześćdziesiąt? Nie wiem, siedemdziesiąt? Nie mam pojęcia.
Mhm. Jeżeli jesteś w ciągu takim od sześciu miesięcy, to od sześciu miesięcy nie chodzisz do pracy.
No tak, no.
Byłeś na terapii kiedyś?
Byłem.
W Branicach?
No, na terapii byłem ile? siedemnaście tygodni?
Mhm.
Byłem.
To była jedyna terapia, czy było tego więcej?
Dwie.
Na dwóch terapiach. Ale z takim skutkiem, że znowu zacząłeś pić, tak?
No właśnie. Detoks był dziesięć dni, później, później parę tygodni terapii.
Mhm. Jakie, jakie podejmiesz pierwsze kroki, żeby wyjść z tego uzależnienia?
No ale ja już mam plany, nie, to zrobić. Iść na terapię. Na terapię, no, na terapię normalnie. No. Detoks i terapia i... Nie wiem. Ale...
Bo zdajesz sobie sprawę, że to wszystko jest w, w twojej głowie, prawda? Ten cały problem.
Wiem.
A w jakich latach miałeś yy,
Terapię?
terapię, tak?
O, parę lat temu.
Parę lat temu.
A pierwszy raz w jakim wieku?
No pierwszy raz to ile? Dwa lata temu? W Bolesławcu.
Mhm.
No a jakoś sobie nie daję rady i nie. Znaczy teraz już zdecydowałem, nie? Już nie chcę, nie chcę pić i basta, to, to już jest, mam dość, nie? Bo to nie, nie, nie idzie do siebie dojść. Ani nie zjesz, ani nic. Może ty tylko patrzysz, aby się napić, a na jedzenie nie patrzysz. I film się urywa i gdzieś leżysz. No ciężka sprawa to jest.
Przemek, jesteś w bardzo trudnej sytuacji teraz.
Ja wiem, ale ja już chcę do domu jechać i do dziewczyny i, i ten, i jakoś, nie wiem, dojść do siebie, nie? Normalnie. Bo ja jestem trzeźwy teraz, nie? Bo, bo z izby wyszłem, bo to musi być trzeźwy.
Mhm.
I, ale już nie chcę pić. Nie ma takiej opcji. No po prostu postanowienie, nie? Że nie chcę, nie, nie chcę już i tyle. Bo nie chcę. Bo, pi, bo piję, okej, fajnie jest jak piję, a później jak, jak przestaję pić, nie? No to znów piję, bo się boję, że złapię, złapię padaczka czy coś. I to jest takie koło. Kręci się dookoła. I tyle. Piję, bo mam kaca i znów się, znów się napiję, i znów się napiję, i znów, i znów. Nie ma sensu.
Przemek, życzę Ci wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że w końcu nadejdzie taki dzień, kiedy przestaniesz pić alkohol i staniesz na nogi.
No i no już naszedł dzisiaj. Już naszedł ten dzień. Tylko że nie czuję się dobrze, nie? No wiadomo.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna